Cześć wszystkim, z wami Ala i wy na moim kanale W drodze do minimalizmu. I dziś opowiem wam o książce, po prostu w sumie o tym, co teraz czytam. I to ta książka Pokaż swój styl. Bardzo fajna. Ta influencerka, Boże, jakie dziwne słowo, jest z Ameryki i na ten moment, jak ona pisała tą książkę, ona miała około 3 milionów subskrybentów, teraz ma 7. Bardzo mi się spodobała ta książka.
I guess your decades of weather
Ma bardzo dużo obrazków, zdjęć.
that atmospheric pressure the U.S. top weather patterns. A February Bible. In September, researchers at Google's DeepMind AI unit in London were paying unusual attention to the weather across the planet.
I tą książkę pewnie, że wypożyczyłam w bibliotece. Każdego zachęcam korzystać z bibliotek, a nie kupować sobie książki, żeby je nie gromadzić w domu. Chociaż na przykład do tej książki widocznie jeszcze wrócę, bo ona naprawdę inspiruje. Zachęcam do przeczytania, naprawdę doradzam. I druga książka, którą teraz czytam, ale tak jestem tak w połowie drogi. Pisz, publikuj, działaj. Póki co jeszcze ją nie przeczytałam do końca, ale mogę powiedzieć, że tak naprawdę połowa książki takie oczywiste rzeczy są napisane, gdzie już kiedyś słyszałam. Z jednej strony to nawet jest dobrze, bo mogę zawsze otworzyć jedną książkę i zobaczyć wszystko, co chcę. No w sumie jak mi coś jest potrzebne, to sobie notuję na przyszłość, żeby później gdzieś tam nie trzeba było mi tego szukać. Czy doradzam przeczytać tą książkę? Póki co ciężko mi powiedzieć, no ale zawsze jak chcesz pisać, publikować i działać, jako poradnik w sumie może być tak jeden z wielu do powtarzania czegoś, co już masz. W sumie tu są też takie miejsca na notatki. No pewnie, że książkę z biblioteki nikt tu pisać nie powinien. No ale takie notatki można robić sobie gdzieś tam na karteczce, ponieważ też ta autorka mówi, że to nie po prostu notatki, a tak naprawdę ćwiczenia No, kto lubi takiego rodzaju książki, to też polecam do przeczytania. A, i jeszcze jedna książka o napisaniu scenariuszów. Uratuj kotka. Tu one. Taka. Dość dawno ją przeczytałam. Tak, jest ciekawa, ale dużo też różnych takich rzeczy troszkę ustarzałych, tak powiem, ponieważ książka była napisana dość dawno, ale dla osób, które się interesują napisaniem scenariuszów, czy po prostu napisaniem czegokolwiek, też doradzam przeczytać, może znajdą, czy znajdziecie tam jakieś inspiracje dla siebie. No i na tym wszystko. Żegnam się. Cześć.